To jest lajkonik. Pan, który jeździ na koniu.
Kiedyś był Tatarów, ale go zabrali.
Lajkonik, jak uderzy swoją pałką, to wtedy ma się szczęście.
Według legendy to był Polak przebrany za lajkonika, bo walczyli z
Tatarami. Taki pan, który ma sztucznego konika.
Lajkonik był postacią, która przyjeżdżała do Krakowa i próbowała niszczyć.
Przebrany Polak. Połowę miał konia i połowę człowieka, czyli taki przebrany w człowiek na konika.
Rewelacyjna sprawa i szkoda, że dopiero teraz to odkryłam.
Przyszliśmy dlatego, żeby pokazać tradycję krakowską, jedną z.
Dzisiaj nam się podobało, że był lajkonik. Walka. Walili mieczami.
Spodobał mi się, jak lajkonik chodził, przedszkola pokazywały, co zrobiły i jak ksiądz rzucał cukierkami.
Ta scena, co walczyli.
I że można było piłkami rzucać.
No mi się bardzo podobało, jak oni tańczyli tak. Najlepszy był deszcz cukierków, yo!
No!
No to jest właśnie siła tradycji tego roku obrzędowego miasta. Jest to coś, co powoduje, że co samo się właściwie napędza. Jest jakaś taka wewnętrzna siła, która każe tym ludziom przyjść, co daje im szczęście i szczególnie jak taka piękna pogoda jak dzisiaj, no to mogą się cieszyć właśnie taką krakowskością, krakowskim klimatem.